Najważniejsza rada to nie dygać, to według mnie. Spuścić z hamulca ręcznego, bo tam się wygina i pręży. O, to prawda. Zauważyłem to stosunkowo niedawno. To nagram się, bo to pominąłem. W sumie nie wiedziałem. No dobra, masz rację, ziomeczku. Dobra, dogram coś. Podpisane były, więc wiadomo, gdzie założyć. Przed każdą nową. Tu małe czyszczonko. Tym można troszeczkę o miedzianym. I kontrola oczywiście hebla. O, jest na palec, jest dobrze, jest ok. Tarcze. Podwójna tarcza to jest. Tak jest. Simonek wie, o co chodzi. Z dociąganiem kół to generalnie jest taka historia, że właśnie jak tu jakieś ziarenko piasku się trafi, ktoś sobie złapie wszystkie, a później to ziarenko pęknie. Wtedy najbardziej trzeba dociągać. Zazwyczaj jak ktoś dobrze to zrobi, zgodnie ze sztuką, nie trzeba kół dociągać. Aczkolwiek no sprawdzajcie. To jest wszystko ładnie wyczyszczone. Co tu będzie trzeba dociągnąć? Ano nic, to też jest ładnie wyczyszczone. Uważam, że porządek na robocie niweluje co najmniej 13% awarii. Może 12. O, jednym palcem nie nacisnę. W ogóle to mam taką teorię, że jaki masz porządek w garażu, taki masz w głowie. Pozdrawiam wszystkich pedantów i ADHD owców. A teoria numer 2. Nikt ci nie zrobi tak dobrze, jak zrobisz sobie to sam. I będzie tanio i przyjemnie. Mamy tutaj coś, żeby sprawdzić później powietrze. Damy radę.